Siemanko, z tej strony Bogdanek. Dzisiaj pokażę Wam zalety The Fisher Online. Fisher Online to nie tylko symulator, on ma w sobie masę zalet. To cudowna gra. Dzisiaj przedstawię Wam nie wszystkie zalety, gdyż brakłoby dzisiaj czasu. Lecimy z tymi dosyć istotnymi przy wyborze gry. Zaczynamy. Cena. Jest to 60 zł. W moim zdaniem w tych czasach, gdzie inflacja leci w górę, w górę, bije dachy, jest to dosyć, dosyć taka cena optymalna jak za grę, gdzie masz multi. Nie ma tutaj nic do dodania. 60 zł. Każdy sobie może odpowiedzieć, czy to dla niego dużo, czy mało. Jak na symulator wędkarski to jest moim zdaniem mało, chociaż są gry, które są za darmo. Aczkolwiek zawsze jest tak, że grasz w jakąś grę, jest fajnie, a później na końcu twórca tej gry nie dostaje tak naprawdę nic. A tutaj kupujecie grę i tak naprawdę wydatki się kończą. Ale o tym dalej. Dobra, lećmy dalej. Zobaczcie. Gra w tym momencie na dzień dzisiejszy 12,50 plus zawartość do tej gry DLC kosztują 9,68. Jak dla mnie nie trzeba tego kupować. Można sobie to przełożyć na sam koniec, kiedy już przejdziecie grę, że tak powiem, chociaż przejście tej gry to trochę złe słowo, bo ciężko przejść grę, która jest symulatorem łowienia. Lećmy dalej. Mała liczba trolli, tudzież odklejonych ludzi. To się wiąże z ceną. Za grę, którą trzeba zapłacić, nie będziemy mieli aż tylu trolli w grze. Nie będą oni zaśmiecać czatu, nie będą wchodzić, mówić głupot. Po prostu są normalni, głównie dorośli ludzie. Lecimy dalej. Cele gry. Co się pod tym kryje? Medale za łowiska. Medale za łowiska to jest coś, co zdobywasz poprzez złowienie każdej ryby na łowisku, więc jest to jakieś wyzwanie, cel gry. Zadania to jest zadania można dobowe, jest jedno zadanie dobowe dziennie, które daje tam walutę z gry, żeton, po prostu ułatwia grę po wykonaniu. Dosyć przyjemne zadanie, je się robi dosyć tak łatwo, nie ma z tym problemu. Ocena miesięczna. Łowi się niektóre ryby, które są do oceny miesięcznej. Jest to dosyć fajny zabieg, gdy jesteś w klubie, bo gdy zbierasz te ryby, tudzież łowisz je, to one się naliczają dla klubu jako ranking. Im lepsze ryby, im większe ryby złowicie, ranking szybuje do góry, wasz klub jest wyżej w rankingu. Tu są właśnie te medale. Medale turniejowe, no to jest po prostu turniej jakiś tam wystartował, medal turniejowy, tak o się po prostu dostaje. Medale jezior i tu jest tak. Można dostać medale brązowe, tak jak tutaj. Medal Białoruś, Staw Dukora. To jest za złowienie każdej ryby na łowisku, nieważne jaka waga. Później jest medal srebrny, Później medal złoty, już w zależności im wyższa waga, tym dana ryba się lepiej kwalifikuje do medalu danego. Po zdobyciu medalu dostajemy jakieś teleporty na mapie, nie musimy wszędzie biegać, jest teleport o pół mapy na przykład i sobie tam klikamy na mapie, teleportujemy się i im wyższy medal, tym więcej teleportów, więcej można znaczników ustawić na mapie, które nam przypominają, gdzie daną rybę złowić. Dosyć przyjemna sprawa, myślę, że jak na cel gry, żeby jak największy rozwój w niej mieć, no to medale trzeba robić dla własnej satysfakcji najlepiej. No bo dosyć przyjemny cel. Lećmy dalej. Duża ilość map. 17 map, jak na tą grę, jest dosyć spora. Plus dwie w DLC oczywiście. Utrzymajmy się 17 map. 17 map na różne levele, z czego one dosyć fajnie się nazywają, bo są od nazw krajów i mają jakieś tam nawiązanie do danego kraju. Na przykład Czechy, Staw Rybawica, jest Polska, rzeka San. Takie małe easter eggi. Rosja, rzeka Don, Rosja, rzeka Pra, jest archipelag Madera. I zobaczcie, są levele różne. Po odblokowaniu danego levela mamy dodatkową mapę. Myślę, że tu nic ciężkiego. Z tego co słyszałem, map ma być na każdy poziom, więc każdy poziom ma odblokować jakąś mapę, co daje jeszcze więcej rzeczy do zrobienia w tej grze, co jest jak najbardziej na plus. Lećmy dalej. Częste aktualizacje. Często aktualizuje nam deweloper grafikę, przynęty nabierają nowych wyglądów, jest to bardziej realne, ale to nie wszystko, bo też aktualizuje nam spoty ryb, gdzie mamy daną rybę złowić, gdzie zazwyczaj się jej nie łowi, to on tam wrzuca ją. I co parę miesięcy jest na przykład taki update łowisk, ale częściej są to jakieś drobne poprawki, usuwanie bugów. Także myślę, że jak najbardziej na plus. Różnorodność połowu, co się pod tym kryje? Masa gatunków ryb do złowienia. Mamy do złowienia masę białorybu. Zgwarantuję Wam, nieważne jakim jesteście wędkarzem, jak doświadczonym, jak znacie realia ryb, po prostu wejdziecie do gry i będziecie mieli ząg, jak zobaczycie, jak ktoś na czacie złowił jakąś dziwną rybę, nie znacie kompletnie jej nazwy. Popularny jesiotr. Jesiotr w tej grze ma tyle różnych swoich odmian, że ja byłem w szoku, jak ja to czytałem. Mówię, kurde, tu czeczuga, tu jest jesiotr, tutaj mama muga. Masakra, po prostu różnorodność połowu jest ogromna. Dużo ryb można złowić. Są to drapieżniki, <laughs> Nie mówię o szczupaku, bo to jest popularna ryba, ale są różne pstrągi, lenok, są odmiany różnych ryb, karasie, leszcz jest zwykły, leszcz syberyjski. Naprawdę jest to duży plus, bo się nie nudzimy, różne przynęty, różne ryby. Ostatnio nawet na wahadłówkę udało mi się złowić karpia. Karp lustrzeń wpadł. Ja to w szoku byłem. W szoku byłem, jak to wzięło 4-gramowa przynęta, wahadłóweczka z trollingu. Złapał się karp lustrzeń. Dobra, lećmy dalej. Piękna grafika. No, co tu dużo mówić. Tu nie ma co gadać. Pokażę wam zaraz wideo z gry. Sami ocenicie. Jest to dosyć przyjemna grafika, nie zamulająca komputer. Myślę, że średnie komputery nawet mogą wyciągnąć z tej gry to, co każdy lubi. Nie ma to jak gra po prostu w grę, która ładnie wygląda. Następny punkt. Dobry symulator łowienia. Jak ryba nam pobiera, to my to widzimy czasem. Jak prowadzimy spinning po powierzchni, my to widzimy. Widzimy, jak ta przynęta fajnie sobie tam skacze na tej wodzie na przykład. Albo po prostu wchodzi pod taflę i zaraz się wynurza. Mamy woblery, które pracują tam na 2,5 metra na przykład. I to wszystko, wszystko działa. Zależy, jaka przynęta taka ryba weźmie. Jest to naprawdę dobry symulator łowienia. W sumie pokażę Wam zaraz. Dam Wam minutkę na zobaczenie klipu i po minutce zaraz wracam. Kolejny punkt. Nie jest pay to win. Nie musimy wydać masy pieniędzy, żeby w to umieć grać. Co pod tym się kryje? Oczywiście są mikropłatności, lecz w ogóle jak w żadnej grze nie trzeba ich kupować. To jest po prostu sam umilacz czasu bez kupowania rzeczy, które są za prawdziwe pieniądze. Za prawdziwe pieniądze wydaliśmy już na grę te 60 zł i autor tej gry już nie chce od nas więcej pieniędzy w trakcie gry. Jest to super zabieg, bo mało jaka gra ma takie coś. Oczywiście można kupić VIP-a, który jest przydatny, no za więcej pieniędzy sprzedajemy ryby, czas odnowienia zadań, doświadczenie większe z ryb. Naprawdę coś tam daje, nie? Ale to jest w ogóle nie trzeba tego kupować.
No, notabene w ogóle kosztuje 50 centów na jeden dzień, euro 50 na 7 dni. Myślę, że to są pieniądze, no nie chcę tutaj być niegrzeczny, ale dosyć niska wartość, nie? Myślę, że każdy indywidualnie niech podejdzie do tego. U mnie często na streamach może będzie za jakiś czas do wygrania 7 dni, bądź za punkty kanału, także nawet za darmo. Nawet jest opcja kupienia na giełdzie w grze karty VIP. Karta VIP na jeden dzień bodajże kosztuje 5000 monet w grze, które dostajemy za sprzedaż ryb. Także myślę, że to też jest super opcja dla ludzi, którzy nie chcą w ogóle wydawać pieniędzy na grę. Myślę, że to jest nawet zaleta, bo nie trzeba wydawać. Dalej, co możemy kupić za pieniądze realne, to są różne zestawy wędek. Ja szczerze nie kupiłem nic z tego. Wystarczająco wędek dobrych jest w grze. Nie trzeba w ogóle na to patrzeć. Ja bym to w ogóle nie brał pod uwagę, bo tego nie trzeba kupować, żeby grać. Jak ktoś chce, niech sobie kupi, ale czy warto? Moim zdaniem w ogóle nie warto. Lepiej się skupić na grze, łowić ryby wędkami, które są dostępne, które nie są też takie drogie w grze i tyle. Nie ma co tu dużo mówić. Każdy indywidualnie sobie podejdzie, czy chciałby takie coś kupić, czy nie. Dla mnie jest to zaleta. Dlaczego zaleta? Bo nie trzeba wydawać na to pieniędzy. To po prostu jest. Jak kogoś stać, chce, to sobie kupi. Jak nie chce, bądź nie stać, nie musi tego kupować, żeby grać. To jest niesamowite, że nie odczujesz wielkiej przewagi tymi sprzętami w stosunku do gracza, który nie ma tych sprzętów, a sobie po prostu gra z sprzętem, który jest dostępny w grze za granie po prostu. Jak dla mnie zaleta. Ostatnim punktem jest społeczeństwo gry. Jak zapewne wiecie, społeczeństwo w grach są bardzo różne. Mamy toksyczne społeczeństwa, społeczeństwa dzieci, społeczeństwa trochę starszych ludzi, którzy już trochę nie rozumieją gier i tak dalej, a tutaj grają w to ludzie, którzy mają 15 lat, a grają nawet co mają 50 lat. Jest taki rozstrzał i każdy próbuje jakby żyć w zgodzie, szanować się. Każdy sobie pomaga. Jak ktoś ma jakąś zanętę, która jest killerem na danej wodzie, gdzie przez tą zanętę poławiasz 2 razy więcej ryb niż z inną zanętą, ktoś ci ją podpowie, ktoś ci pokaże, ktoś ci ją nawet wyśle za darmo, żebyś sobie przetestował. Ktoś zna jakiegoś spota na początku gry, jak zaczynałem, rzeka Pra, Rosja, i kolega Freemi, z którego pozdrawiam, dał mi zanętę na leszcza, dał mi spot na leszcza.
Po prostu poszedłem tam i rekord świata wyciągnąłem leszcza. Należy nadal do mnie. 8 kilo ponad leszcza wyjąłem. Właśnie z tego spota, gdzie on mi powiedział, na to, co on mi powiedział. Także społeczeństwo jest w tej grze po prostu niesamowite. No cóż, to wszystko. Oczywiście zalet jest więcej The Fisher Online, ale mówię, no nie ma czasu. Ten materiał i tak już długo trwa. Nikomu przecież się nie chce oglądać milion punktów najmniejszych. Wybrałem te, które powinny Wam pomóc w zakupie tej gry, powinny Wam rozjaśnić, jak ta gra wygląda w środku. Mam nadzieję, że Was trochę przekonałem i wejdziecie do gry i będziemy się razem bawić. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.